Siema, dawno się nie widzieliśmy, ale z racji, iż są święta, no w sumie już są, bo dzisiaj Wigilia, to jak co roku chciałem wam z całego serca życzyć wszystkiego, co najlepsze w te święta, smacznej Wigilii, żeby te święta były radosne, rodzinne, ciepłe, takie łączące, a nie rozdzielające, bez kłótni, bez konfliktów, tak jak mają być po prostu. Wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, dużo sprzętów, żeby te sprzęty się nie psuły, taniego paliwa, jak najrzadszych remontów, a jak już to jak najtańszych. Na pewno fajnych wypadów. No, wszystkiego, co najlepsze, nie? Tam różni widzowie różne sprzęty mają. Także no jest nas niewielu, ale fajnie, że choć tyle nas jest. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie nas więcej. O, aż mi się minka odkleja. Co zrobić? No i cóż, na nowy rok postaram się być systematyczny. Mam dość dużo materiału, także mam nadzieję, że w miarę systematycznie filmy będą. Na następny rok też myślę, dużo ciekawego materiału mi się szykuje, bo w końcu wezmę się za takie różne projekty, nad którymi myślałem już w sumie dobrych kilka lat. Różne rzeczy. No wszystko zależy też od tego, jakim budżetem będę dysponował w nowym roku. No wydaje mi się, że uda się na pewno coś fajnego, jakąś część tych rzeczy porobić. Cele na nowy rok omówimy sobie w filmie noworocznym. Tu jak widać Kawasaki nie zawodzi, aczkolwiek też wymaga już pomału serwisu, no bo wiecznie jeździć, nic nie robić się nie da. Tak więc cóż więcej mogę rzec. Życzenia złożone. Widzimy się, drodzy, w nowym roku w filmie noworocznym. Dużo ma, tak jak już mówiłem, dużo materiału się szykuje, dużo myślę ciekawych rzeczy, nie takie nudne filmy typu o, dzisiaj, nie wiem, dokręcimy sobie szprychę w kole, tylko jakieś naprawdę ciekawe, fajne projekty i inne filmy z napraw i tak dalej. No, mam nadzieję, że będzie fajnie, będzie ciekawie i będzie co oglądać. Tak więc jeszcze raz wesołych świąt, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć.